Strajki we współczesnej formie są dzieckiem rewolucji przemysłowej. Kiedyś były przejawem buntu wobec niesprawiedliwości i wyzyskowi właścicieli fabryk. Nic tak nie kruszy bowiem serca bogacza jak przestój w pracy i zmniejszenie przychodu. Ruch robotniczy walczył w ten sposób o godziwe warunki pracy i wyższe wynagrodzenia. Dziś strajki gwarantowane są przez prawo i konstytucje państw demokratycznych. Człowiek ma prawo do publicznego zamanifestowania swoich poglądów i strajku, ale ma też prawo do zaniechania strajku. Są bowiem na świecie rzeczy, które mają sens i takie, które sensu nie mają. Biblia zna przypadek, gdy kobiety zaniechały strajku, a jednak osiągnęły dużo więcej niż tchórzliwi mężczyźni. Świat sprzed dwóch tysięcy lat nie znał pojęcia strajku. Niektórzy gorszą się przeszłością, uważając ją za barbarzyńską i niesprawiedliwą. Być może jest to prawda, ale daleki jestem od oceniania przeszłych czasów z dzisiejszej perspektywy. Pierwszy lepszy historyk powie, że jest to błąd metodologiczny. Wróćmy jednak do społeczeństwa czasów dawnych. Wszystko było podporządkowane hegemonowi, który decydował, jakie poglądy są słuszne. Nie oznacza to oczywiście, że wszyscy zgadzali się z władcą, ale też historia uczyła, że wszelkie przejawy buntu kończą się niepomyślnie dla samych buntowników. W ten sposób niczego nie da się osiągnąć. Podobnie rola kobiet w świecie starożytnym była zupełnie inna niż dzisiaj. Ktoś powie, że kobiety nie miały nic do powiedzenia, zostały pominięte. Tutaj się kategorycznie nie zgodzę. Gdyby nie kobiety, historia mogła mieć zupełnie inny finał. Bóg potrzebował kobiet i pokładał w nich olbrzymie nadzieje. Nowy Testament wspomina o dzielnych kobietach, które były towarzyszkami i uczennicami Jezusa z Nazaretu. Można powiedzieć, że były zapleczem logistyczno-duchowym, niewidzialnym fundamentem działalności mistrza z Nazaretu. Ich ciche wsparcie może wydawać się marginalne, ale kiedy spojrzymy na sprawę całościowo, to szybko okaże się, że to nie z kobietami, ale z apostołami Jezus miał największe kłopoty. To tam rodziły się niezdrowe ambicje, plany polityczne, żądza władzy i wreszcie spisek zakończony śmiercią Jezusa. Mężczyźni zawiedli, co innego kobiety. Już Maryja w momencie zwiastowania daje do zrozumienia, że Bóg właśnie w kobietach pokłada największe nadzieje. Pozwala im uczestniczyć w swoim zbawczym planie, ufając, że najlepiej wypełnią najtrudniejsze zadania. Mądrość Maryi polega na jej stateczności i wierności wyborowi. Podobnie sprawa ma się w życiu Marii i Marty. Mimo iż siostry nie były wybrane do grona dwunastu, szybko zrozumiały, że mogą być bliżej Jezusa niż niejeden mężczyzna. Dziś wiele kobiet nazwałoby to naiwnością, ale Maria i Marta wiedziały, że być blisko Jezusa oznacza po prostu pokochanie Go całym sercem.
Takiej bliskości nikt nie będzie im mógł odebrać, a sam Jezus zdobył się na pochwałę takiej postawy. Żaden apostoł nigdy nie usłyszał, że wybrał lepszą cząstkę. Kobiety w historii Jezusa uzupełniają braki mężczyzn. Są odważne, wytrwałe i hojne. Przecież to Weronika otarła twarz Pana w czasie niesienia krzyża, podczas gdy uczniowie pouciekali. Ona nie stała z transparentem, ale odważnie podbiegła, aby przyjść człowiekowi z pomocą. Ratowała życie na tyle, na ile mogła. Kobiety dokonały czegoś, co nigdy nie udało się najlepszym mężczyznom. To wszystko było możliwe tylko dlatego, że nie obraziły się na swój los, nie zastrajkowały w ramach sprzeciwu wobec niesprawiedliwości świata i tchórzliwości mężczyzn. Nie krzyczały na ulicach i nie groziły zbrodnią. Były prawdziwą solą ziemi, a nie solą w oku. One po prostu bardzo kochały i wiele spraw było dla nich oczywistością. Zapewne mogłyby się obrazić na samego Jezusa i Jego uczniów, że są niedoceniane i marginalizowane, ale przecież ostatecznie okazało się, że to one ujrzały Jezusa na krzyżu, a następnie pusty grób. Wyszły z cienia i stanęły na pierwszej linii frontu. Stały się pierwszymi świadkami wydarzeń, które przyniosły zbawienie. Spełniły swoje oczekiwania i zobaczyły wypełnienie obietnicy, którą złożył im Bóg. Z natury stały się wrogami szatana, a nie jego pochlebcami. Jedyne, przeciwko czemu zastrajkowały, to zło, którym rajski wąż zatruł świat. Pokornie i cierpliwie wywalczyły to, o czym marzyły. Spłaciły dług, który pozostawiła im Ewa. Nie jest przecież przypadkiem, że pierwszą osobą w niebie jest właśnie kobieta. Spełnia się tutaj bowiem Boże prawo, że ostatni będą pierwszymi. Bez kobiet historia zbawienia nie wydarzyłaby się. Kobiety poprawiają to, co popsuli mężczyźni, ale robią to mądrze. Nie strajkują, ale po prostu bardzo kochają.